Cześć, hej, witajcie w kolejnym już dziewiątym odcinku z potwierdzonych transferów w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Tym razem przygotowaliśmy dla Was 13 nowinek transferowych z naszej rodzimej ligi. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału. Kristoffer Velde nowym zawodnikiem Olympiakosu Pireus. Skrzydłowy kosztował grecką drużynę 4 miliony euro, a poprzedni sezon był dla Norwega najlepszym w Ekstraklasie. Były zawodnik Lecha Poznań rozegrał 33 mecze, w których zdobył 10 goli i zaliczył 5 asyst. Filip Marchwiński opuszcza klub z Bułgarskiej. Wychowanek Kolejorza i dwukrotny reprezentant Polski przenosi się do włoskiego Lecce za 3 miliony euro. Marchwiński rozegrał w poprzednim sezonie 28 spotkań, w których zdobył 8 goli i pięciokrotnie asystował. Kolejny ważny zawodnik odchodzi z Lecha. Tym razem chodzi o Jespera Karlströma, który za 2 miliony euro przenosi się do włoskiego Udinese. Szwed podpisał dwuletnią umowę, a szkoleniowcem tego zespołu jest były trener Legii Kosta Runjaić. Miguel Alfarela zagra dla Legii Warszawa. Były napastnik Bastii przenosi się do stołecznej drużyny za 1 milion euro. Francuski napastnik w swoim ostatnim sezonie w Ligue 2 rozegrał 37 spotkań, w których strzelił 12 goli. Tomasz Wójtowicz będzie kontynuował karierę w Ekstraklasie. 19-letni wychowanek Ruchu Chorzów przez długi czas był łączony z Jagiellonią Białystok, lecz ostatecznie porozumienie osiągnął z Lechią Gdańsk. Beniaminek z Ekstraklasy tym samym wzmocnił polską rotację w swoim składzie. Maciej Rosołek w Piaście Gliwice. 22-letni napastnik podpisał roczną umowę z drużyną prowadzoną przez Aleksandara Vukovicia. W sezonie 23-24 Rosołek rozegrał 29 spotkań. Said Hamulić ponownie zagra w Ekstraklasie. Po odejściu ze Stali Mielec napastnik był zawodnikiem takich klubów jak francuska Toulouse, holenderskie Vitesse czy rosyjski Lokomotiv Moskwa. Tym razem Bośniak został wypożyczony do Widzewa Łódź i będzie grał pod wodzą Daniela Myśliwca. Jonathan Braut Brunes w Rakowie Częstochowa. Zawodnik znany z bycia kuzynem Erlinga Haalanda trafił do byłego mistrza Polski z belgijskiego OH Leuven, dla którego w sezonie 23-24 strzelił 3 gole w 31 spotkaniach. Darko Churlinow w Jagiellonii Białystok. Mistrz Polski wypożyczył skrzydłowego z angielskiego Burnley, a Macedończyk wcześniej grał w swojej karierze w takich klubach jak Köln, Schalke czy Stuttgart. Wojciech Łaski wypożyczony do Ruchu Chorzów. Skrzydłowy był w sezonie 23-24 zawodnikiem Jagiellonii, z którą zdobył Mistrzostwo Polski. W umowie zawarto opcję wykupu zawodnika. Robert Dadok powraca do Stali Mielec. Były zawodnik Górnika Zabrze czy do niedawna Ruchu Chorzów trafia do ekstraklasowego klubu na zasadzie darmowego transferu. W poprzednim sezonie Ekstraklasy Dadok wystąpił w 26 meczach, w których zdobył gola i asystę. Filip Jagiełło pierwszym poważnym wzmocnieniem Lecha Poznań w tym okienku transferowym. Pomocnik, który od 5 lat grał na włoskich boiskach, ostatni sezon spędził w Serie B w ramach wypożyczenia do Spezii.
W jej barwach zagrał 13 razy, strzelił jednego gola i zaliczył jedną asystę. Genoa zgodziła się na darmowy transfer. Thomas Silva nowym obrońcą Jagiellonii Białystok. Portugalczyk w poprzednim sezonie był zawodnikiem rodzimej Wiceli, dla której rozegrał 30 meczów oraz zaliczył dwie asysty i spadł do drugiej ligi.
Subskrybuj Ekstraklasowe Przemyślenia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego materiału, a nam pomożesz się rozwinąć.